Zapraszamy do oglądania filmiku. Piąta moja rocznica. S3J, Soldier Break. Pozdro, yo!
Climax.
Peace.
Skarbie, życzę Ci dalszych sukcesów w jumpie i rób to, co robisz, bo dla mnie jesteś najlepszy. Pamiętaj, że tak strasznie bardzo z całego serca kocham.
Piąta rocznica Breaka. Historyczna chwila. On jest generalnie najlepszy, zaraz po mnie. No życzę ci co tylko, drugich 5 lat. 2018 wyjdzie następny filmik. Będzie bardzo fajny. I oczywiście wiele występów, nie? I żeby tutaj chłopaki z teamu Matrix i Chris 4X chcieli tańczyć dalej, nie? I będzie fajnie generalnie. Pozdro Climax!
Hello, what's up YouTube? My name is Peter and I'm also known as Petex in Freestyle Football Society. Here is what I love the most, freestyle football tricks. This short video is special for my homie Break to celebrate his 5 years in the scene of JumpStyle. Yeah, he's totally amazing in this, so I really recommend you to watch his dancing. Fuck, I'm so tired. Anyway, he's amazing, so subscribe to him and I hope you will like this little tricks. Enjoy!
To watch it burn, throw it into the flames until it turns blacker than that heart you tried to give me from the start. Higher than you must have been to let us fall apart. Time to watch it burn. Watch it burn. Time to watch it burn. Watch it burn. Time to watch it burn. I don't wanna do this anymore. Don't let us fall apart. No, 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 no. I don't wanna do this anymore. Don't let us fall apart.
Siema, siema, tu Jumper Nomatix. Chciałbym życzyć Breakowi z okazji 5 lat tańczenia Jumpstyle'a wszystkiego najlepszego. Dużo udanych spinów, występów i jak najwięcej lat tańczenia Jumpstyle'a. Gratulacje, pozdro!
Siema Break, z okazji twojego pięciolecia chciałem ci życzyć samych postępów, dalszego progresu, nie? Żeby ci się tam układało z jumpem, bo to takie w sumie twoje, no nie wiem, twoja miłość, nie? Druga. No to słuchaj, no. Trzymam za ciebie kciuki i na pewno będziesz dobrym jumperem dalej. I w ogóle to jesteś guru dla mnie, nauczyłeś mnie skakać, nie? Dzięki ci za to, trzymaj się.
The fear.
Dobra, Break, wszystkiego najlepszego z okazji 5 lat skakania jumpstyle'a i kolejnych 5 lat udanych, bo ogólnie jesteś najlepszy, jak to Soldier powiedział. No, climax.
No więc, co mi się podoba w twoim jumpie? Podoba mi się twoja technika. Prędkość on beat, widzę, że jest nawet. No styl masz, po prostu twój styl mi się bardzo podoba. No co mogę jeszcze więcej powiedzieć? No, chyba tyle, nie? Powodzenia.
Siema, pozdro dla Breaka.
I'm the motherfucker they can't replace.
Cześć, no co ja mogę ci powiedzieć, Break? Znamy się już bynajmniej z 2 lata. No i mamy kilka filmików razem, według mnie bardzo fajnych. A gdy wchodzę na twój profil, od razu widać, że jesteś osobą, która robi to, co lubi, a JumpStyle jest dla ciebie pasją.
Co ja ci mogę życzyć? Życzyć ci mogę przede wszystkim tego, żebyś dalej rozwijał swoją pasję i tańczył co najmniej z 5 lat, jak nie więcej. No wiadomo, coraz starsi jesteśmy, no i ograniczenia jakieś są. O twojej osobie powiem jedno. Lepszego ziomala nie znałem. Trzymaj się, Break. Cześć.
Began the war.
Blending your dark dimension to the light. I know you're there, even when the light is out. I just can't shake your shadow like a stubborn fact.
What you gonna do when the club goes? So put your hands up high, we're gonna blow your mind. The club goes. What you gonna do when the club goes? What you gonna do? What you gonna do? I care.
Hello! Z okazji piątej rocznicy breaku życzę Ci dużo skilla, dużo pasji, dużo filmików i oczywiście dużo zlotów i skilla w jumpie. Yo, mówiłem ja, Marcin.
You ready? Here we go!
Cześć Break, z tej strony twój kumpel Kamcio. Bardzo mnie cieszy fakt, że skaczesz już 5 lat. Przez ten czas zdobyłeś ogromne doświadczenie, które zaimponowało mi. Chwali ci się, że wypracowałeś swój oryginalny styl, pełen energii. Cóż, skoro jump towarzyszy ci już od 5 lat, to życzę ci, żebyś spędził przy nim drugie tyle czasu. Na razie, stary.
Pozdrowienia dla Artura Burczyńskiego pochodzącego z Dudek dla mistrza Polski w JumpStyle. Elo!
Siema Artur, tu Kast, powiem Ci, że jesteś zajebisty w tym, co robisz, tańczysz już 5 lat, dlatego chciałem to nagrać. Według mnie, no naprawdę jesteś zajebisty, szczególnie interesuje mnie twój stamp, twoja technika, no i te triki dociągnięte do samego końca. Pozdro, bro.
Yeah. Ogromne słowa uznania dla tego chłopaka. Wielki, ale to wielki szacun za jego podejście do zajawki. Widać, że to, co robi, jest robione z pasją, od serca, z miłością i tego nie da się ukryć. Nieraz śledziłem jego poczynania, dlatego mówię to, co myślę. Według mnie robi to bardzo dobrze, będzie jeszcze lepiej. Pchaj to, brachu, dalej, idź swoją drogą, nie poddawaj się. Yo!
Hello, Break. I congratulations for you, your 5 years in JumpStyle. This is a very good score. So 5 years. Yes, yes. I saw your videos and I can see you are good dancer and good friend. So always support for me and many peoples. And your jump style is very good. Always show new ticket, new moves. Yes, this score. So I congratulations for you, my bro.
Witam, witam. Na samym początku dziękuję wszystkim tym, co wzięli udział w tym filmie. Dzięki, jesteście wielcy. Pozdro dla was. Pozdrawiam cały team S3J. Pozdro ziomale. Jak widzicie, już tańczę 5 lat. Poprzez ten taniec poznałem bardzo wiele wspaniałych osób z Polski, zarówno jak i z zagranicy. Dzięki za wszystko. JumpStyle jest dla mnie pasją, odskocznią od rzeczywistości. Jak tańczę, no to po prostu czuję się tak inaczej, nie? Dzięki za wszystko. Mam nadzieję, że będę jak najdłużej tańczył. Jesteście wielcy wszyscy. Pozdro dla was. Yo!